Siema mordeczki, witam Was z Krakowa, gdzie jesteśmy pod galerią LueLue. Szczerze mówiąc, bardzo trudno jest sklasyfikować to miejsce, ponieważ jest fantastyczne. To co, po prostu nie będę przedłużał, tylko zapraszam Was do środka galerii. Zobaczcie, znajdujemy się ogólnie w malowniczej scenerii, stara architektura Krakowa. Zobaczcie w ogóle, jaka ogólnie niesamowita nawet wystawka jest tutaj. Zobaczcie, coś takie trochę, można powiedzieć, otarte o kicz, ale bardzo fajne. To co, idziemy do środka, chodźcie. Jak widzimy, samo wnętrze jest wykonane w takim dosyć starym stylu. Patrzcie ogólnie na te deski, na te podpórki, belki. I co? I wszędzie jest sztuka. Zobaczcie. Fotografie stare. Ja już powiem wam szczerze mówiąc, że zakochałem się w tym miejscu. Uwielbiam takie miejsca. Na pewno są tworzone przez osoby, które czują duszę, czują sztukę. Podziwiam ogólnie takie osoby i tak naprawdę chciałbym z takimi osobami jak najwięcej po prostu przebywać. Zobaczcie, mam tutaj praktycznie wszystko. Od zakładek po książki, jakieś stare reprodukcje. Tutaj mamy bardzo dużo zakładek, niesamowite. Powiem wam, że na pewno sobie kupię jakąś do książki, ponieważ jak widzicie, jestem bardzo wielkim fanem książek. Kwiatki, oczywiście kwiatów nie może zabraknąć. Jeżeli mamy kwiaty, wiadomo, że żyją tutaj osoby, które naprawdę kochają przyrodę. No i zobaczcie. Same prace są niesamowite. Bardzo fajnie oprawione, paspartu. Tutaj widzimy, zobaczcie, tutaj też na dole mamy magnesy na lodówkę lub ewentualnie jakieś inne. Właśnie, powiedzcie mi, dlaczego zawsze mówi się, że to są magnesy na lodówkę? A może tak naprawdę może to są magnesy na samochód lub na coś innego? Naklejki. Powiem wam, że te naklejki już widziałem, naprawdę. I kiedyś byłem w Łodzi nawet i taką naklejkę właśnie widziałem w Łodzi, z tego co sobie przypominam. No więc tak naprawdę można powiedzieć, sztuka zatacza kręgi, jakby byśmy to nazwali. Zobaczcie na te super stare arcydzieło sztuki, które domniemam pewnie jest telewizorem. No więc idziemy dalej. Patrzcie na te niesamowite magnesy. Naprawdę fajne. Słuchajcie, wiecie co, ja podejrzewam, że ja zakocham się w tym miejscu i na pewno będę zawracał gitarę właścicielom bardzo, bardzo, bardzo często, ponieważ to jest niesamowite. Sama galeria mieści się na ulicy Miodowej w Krakowie, więc jak najbardziej mieści się gdzieś tutaj blisko Starego Miasta. Lub to jest Stare Miasto, ja naprawdę nie wiem, ponieważ nie znam Krakowa, ale powiem wam jedno, że specjalnie przyjechałem, żeby odwiedzić i pokazać wam to miejsce. Więc mam nadzieję, że nie będziecie tutaj niemiło zaskoczeni moją prezentacją, ponieważ prezentacja na pewno będzie świetna. Zobaczcie tutaj dalej.
Fotografie niesamowite, naprawdę. Jeżeli chodzi o samo dobranie w ogóle fotografii, zobaczcie, to są, tak jak można powiedzieć, jakieś fotografie historyczne, jakieś wydarzenia, które kiedyś miały miejsca. To jest naprawdę świetne. Zobaczcie, to są takie chłopcy z Placu Broni. Po prostu małolaci, którzy jarają szlugi. Albo jointy. Chociaż w tamtych czasach wydaje mi się, że chyba palenie marihuaniny nie było tak popularne jak dzisiaj. Niesamowite. Normalnie zakochałem się w tym miejscu. Zobaczcie, tutaj mamy na przykład pocztówki już. Pocztówki możecie kupić za 4 zeta. Jak widzicie, w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale tutaj bardzo rzeczy jest takich jakby czarno-białych ogólnie w sepii zrobionych, więc panuje tak jakby tutaj na przykład na tej części na pewno taka monochromatyczność, jeżeli chodzi o tutaj przedmioty, które się znajdują w tym miejscu. Patrzcie, pocztówki z Krakowa, proszę bardzo. Jeżeli chcecie, żebym wysłał taką pocztówkę do Was, zostawcie jakiś komentarz pod filmem, na pewno taką pocztówkę dostaniecie. No, patrzcie. Hello, hello, jestem hrabiną Monte Cristo. Przyjechałem do Krakowa, żeby podziwiać sztukę. Nie taki żarcik oczywiście. Idziemy dalej, tak jak powiedziałem, znowu kwiaty. A tutaj zobaczcie, mamy już takie jakby już akcje bardziej kolorowe. I powiem wam, skąd znam te pocztówki, skąd znam te grafiki i skąd znam to w ogóle. Ponieważ muszę wam powiedzieć, że jest to słynny plakacista, który nazywa się Pan Kaja, a dokładnie Ryszard Kaja. Mam straszną słabą pamięć do imion, więc chciałem sobie po prostu zwrócić uwagę, przypomnieć, jak on ogólnie się nazywa, ale wam powiem, że na przykład ostatnio była jego wystawa w Arsenale w Poznaniu, na której również byłem, więc prace ma naprawdę niesamowite. Zobaczcie, na przykład możecie kupić tutaj jego reprodukcję prac na pocztówkach. Świetne w ogóle. Charakterystyczny styl. Bardzo podoba mi się Kai ta praca. Jest naprawdę niesamowita. Zobaczcie po prostu. Ja nie wiem, czy to jest na przykład łoś za drzewami, czy drzewa za łosiem. Naprawdę bardzo dobra rozkminka i super praca. A zobaczcie tutaj, jaka akcja. W ogóle tutaj mamy tak jakby rzeczy, które tak jakby są zrobione ze zdjęć Polaroidów. Już można powiedzieć w takich kolorach, nawet barwach nawet jak... Tak, jak Polaroidy. Nie wiem, czy pamiętacie ogólnie na pewno starsze osoby, które kiedyś posługiwały się Polaroidami. Powiem wam, że Polaroidy były zrobione z takiej kliszy, zdjęcia z Polaroidu, że po prostu one miały tak jakby już nałożone filtry, czyli po prostu miały charakterystyczny po prostu jakiś odcień, jeżeli chodzi o robienie zdjęć. Bardzo fajnie. W sumie ogólnie, jeżeli chodzi o klisze, które kiedyś były produkowane do aparatów, każda ogólnie klisza miała jakąś taką charakterystyczną barwę dla danego modelu kliszy. Gdzie to było?
Chyba tutaj. Dobra, na pewno tutaj. Dobra, patrzcie. Torebki różnego rodzaju. O, widzimy tych samych łobuziaków, co wcześniej na pocztówce. Więc jest tego naprawdę bardzo, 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 bardzo dużo. No i co? I idziemy dalej. Znowu pocztówki z jakimiś starymi Fiatami. Niesamowite. Sale. Wchodzimy, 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 wchodzimy. No i znajdujemy się znowu na górze. Albo dopiero na górze, bo jesteśmy tutaj pierwszy raz. Zobaczcie. Znowu stare fotografie, stare reprodukcje. Dowiedziałem się ogólnie też, bo wcześniej przeprowadziłem taki mały wywiad, takie małe śledztwo ogólnie. Wiem, że oprócz tutaj reprodukcji jakichś takich znanych malarzy lub fotografów lub ogólnie zdjęć, które po prostu prawdopodobnie pewnie też nie należą do nikogo, bo nie wiadomo, kto jest twórcą danego zdjęcia. Są tutaj na przykład, odbywają się wystawy. Są to wystawy jakieś tam czasowe, po prostu wszystko dowiedziałem się, że w tym momencie, kiedy jest robiona wystawa, znika stąd, z tego miejsca, po prostu gdzieś do pracowni, ponieważ osoby, które można powiedzieć są gospodarzami tego miejsca, właścicielami, posiadają również pracownię, więc podejrzewam, że na pewno są artystami i po prostu to wszystko znika tak jakby do jakiegoś innego pomieszczenia i tutaj mamy normalnie przestrzeń wystawienniczą, gdzie możemy wieszać sobie obrazy lub inne prace. Dostałem też informację, że w tym miejscu na przykład, jak jest wystawa, jest DJ-ka, gdzie DJ sobie gra na jakichś takich rzeczach, po prostu, żeby umilić czas na wystawie. No, zobaczcie. No, idziemy dalej, idziemy dalej. Drzwi, bardzo fajna opcja. Jeszcze raz, jak ktoś nie wie, to są drzwi, drzwi, drzwi. Raz, dwa, trzy. Książeczki. Tutaj mamy jakieś też reprodukcje z paspartu, żeby jakieś ramki oprawić. Słyszycie na pewno w oddali jakieś przyjemne dźwięki, czy letową muzykę. Właśnie może zrobimy jeszcze zbliżenie ogólnie na ten kościół, który jest naprzeciwko. Zobaczcie, więc na pewno atmosfera jest niesamowita, jeżeli chodzi o kunszt tego miejsca. Powiem wam tak, nawet kanapa jest wygodna, więc ja tu czuję się bardzo dobrze. Mam nadzieję, że będę mógł tutaj wpadać częściej, żeby podziwiać sztukę. Więc pamiętajcie, sztuka żyje, więc trzeba po prostu tylko ją łapać. A wy ją łapcie i bierzcie. Fajna jest opcja, bo na przykład, jak wiemy, czas jest chwilą ulotną i tak naprawdę na większości prac, które tu się znajdują, po prostu są zarejestrowane jakieś chwile historyczne. Rakowiec, cmentarz. I widzimy tutaj czasy jakiejś wojny, 75 odjeżdża. Niesamowite.
O, patrzcie, kotek. Też zobaczcie, jakie prześmiewcze, jeżeli chodzi o coś takiego. Widzimy tutaj damę z łasiczką, ale bez łasiczki, tylko z kotem. Kolażowe akcje, z dinozaurem nawet. No, powiem wam, że to mi się bardzo podoba, ponieważ sam jestem twórcą takich kolażowych sytuacji, akcji. Hello, hello, hello. Więc na pewno to jeszcze obejrzę zaraz, dokładnie. Tutaj mamy jakieś takie na dyktach wydrukowane akcje. Niesamowite. Tutaj mamy te prace po prostu, które przed chwilą oglądaliśmy, czyli na przykład pacjentka, którą oczywiście znacie. Pytanie do Was dla 100%, co to jest za kobieta i co to jest za osoba. Przed chwilą mówiłem, więc na pewno jest mała podpowiedź. No, świetnie. Boże, jakie to jest fajne. O, Salvador Dali. Nie, to nie jest Salvador Dali, tylko to jest Bosch. Coś jak Bosch w sumie. Hieronim Bosch. Nie wiem, nie chcę ogólnie popełnić gafy, ale wygląda mi to na pracę Hieronima Boscha. Zobaczcie w ogóle. Kalendarz na 2020 rok, wykonanie parkurowców z starych czasów. Niesamowite. Ja wiedziałem, że nawet wtedy ćwiczyło się parkour. Zastanawiam się przy rytmie jakiej muzyki. Na pewno była to inna muzyka niż w dzisiejszych czasach. Patrzcie, tu mamy jakieś takie jakby stare grafiki, ilustracje. W ogóle powiem wam, że niesamowite są stare zielniki. Jeżeli chodzi o ilustracje na przykład w starych zielnikach, to naprawdę są niesamowite. Jeżeli ktoś lubi sztukę, to na pewno powinien takie książki jak najbardziej oglądać. No i tutaj mamy na przykład pocztówki street artowe. Chciałbym powiedzieć, że dostałem taką informację, że tutaj przez właścicieli galerii kiedyś były organizowane jakieś takie rzeczy związane ze street artem, więc podejrzewam, że to pewnie jest jakaś akcja właśnie związana ze street artem. Fajnie, uwielbiam coś takiego, patrzcie. Szablon, wyzwolenie. Świetne, po prostu naprawdę niesamowite. Widziałem to zdjęcie już kiedyś. Też ogólnie powiem wam, że bardzo mi się podobało, przykuło moją uwagę. Naprawdę powiem wam, że z pewnością będę wpadał tutaj często i zachęcam was do tego, żebyście po prostu robili tutaj zakupy. A jeżeli nawet nie chcielibyście wbijać na same zakupy, to możecie po prostu przejść i porozmawiać z ludźmi, którzy tutaj pracują, przebywają, którzy prowadzą to miejsce, ponieważ są to naprawdę pozytywnie zakręcone osoby. Niesamowite.
I co? To by było na tyle, jeżeli chodzi o zwiedzanie galerii. Trzymajcie się, pamiętajcie, wbijajcie tutaj, nie zamulajcie, tylko po prostu chłońcie sztukę. Wszystkiego najlepszego, udanego dnia. Elo!